Canon R8 jest w moim posiadaniu od blisko pół roku, więc to dobry czas na podsumowanie. To nie pierwsze wrażenia, to recenzja użytkownika, który w codziennej pracy wyciska z tego aparatu ile się tylko da. Ja nazywam się Hubert Multana i witam Cię na moim kanale, gdzie opowiadam o sprzęcie do filmowania i fotografii. Canon R8, chyba najbardziej kontrowersyjna fotograficzna premiera z zeszłego roku i zaryzykuję stwierdzenie, że byłem jedną z pierwszych osób w Polsce, która miała okazję ten sprzęt przetestować, a potem kupić go dla siebie. Ja już na etapie specyfikacji technicznej wiedziałem, że jest to aparat idealnie wręcz stworzony dla mnie, a testy tylko to potwierdziły. Ale czy po pół roku posiadania tego aparatu moje poglądy są zbieżne z tymi, które miałem na początku? Przekonajmy się. Ale najpierw odrobina autopromocji. Materiał nie jest w żaden sposób sponsorowany, a sprzęt kupiłem za swoje. Jeżeli jednak chciałbyś zostać sponsorem tego odcinka, to zapraszam Cię do opisu tego filmu. Znajdziesz tam całą listę sprzętu, którego używam w mojej codziennej pracy przy YouTube. Ostatnio się mocno zmotywowałem i zaktualizowałem tą listę, a wszystkie linki, jakie tam znajdziesz, to linki afiliacyjne, dlatego jeżeli kupujesz przy pomocy tych linków, wspierasz działalność tego kanału. Także kup sobie coś fajnego. Jak formalności mamy już za sobą, to wróćmy do Canona R8. Jak pewnie już wiesz, Canon R8 to pełnoklatkowy aparat hybrydowy. Czemu hybrydowy, a nie fotograficzny? Ano dlatego, że funkcje filmowe w tym aparacie są niezwykle mocno rozbudowane. Zaryzykowałbym stwierdzenie, że nawet bardziej niż funkcje fotograficzne. Ja jako osoba, która wykorzystuje Canona R8 przede wszystkim do tworzenia treści wideo, będę się o nim wypowiadał właśnie z tej perspektywy, bo mój egzemplarz nakręcił zdecydowanie więcej filmów niż zrobił zdjęć. A na początku zacznijmy sobie od obudowy. Canon R8 to produkt bardzo ciekawy, no ale jak już przyjęło się w naszym kraju, jeżeli coś jest ciekawe, to najczęściej jest też kontrowersyjne. Z jednej strony jest to aparat, który ma bardzo duże możliwości, z drugiej strony jest to aparat, który z wielu możliwości został wykastrowany. Gdy weźmiemy go do ręki, pierwsze wrażenie jest ok. Nie rewelacyjne, niezłe, po prostu ok. Ciężko się do czegoś przyczepić do momentu, aż nie porównamy go z jego starszym bratem, czyli Canonem R6 Mark II, którego również posiadam i oba te aparaty są filarem w mojej codziennej pracy. Canon R8 wykonany jest poprawnie, ale adekwatnie do ceny. Nie będę ukrywał, czuć plastik. Na gripie owszem znajdziemy naklejkę imitującą skórę, ale biorąc ten aparat do ręki mamy takie wrażenie, że to nie jest najlepsze, co moglibyśmy dostać i na pewno da się lepiej. No i da się lepiej. W porównaniu do takich aparatów jak wcześniej wspomniany Canon R6 Mark II, czy na przykład Canon R5, no co tu dużo mówić, no już na pierwszy rzut oka widać różnicę segmentów, a raczej czuć, no wiecie, o co mi chodzi. Na pierwszy rzut oka natomiast widoczne są zarówno podobieństwa, jak i różnice w ergonomii między tymi dwoma aparatami.
Canon R8 ma zauważalnie mniej przycisków względem na przykład Canona R6 Mark II, a do naszej dyspozycji są tylko dwa, a nie trzy pokrętła. O ile fakt mniejszej ilości przycisków czy mniejszej ilości pokręteł jest w pełni zrozumiały, to już dla mnie niezrozumiały jest inny rozkład przycisków względem Canona R6 Mark II. Jeżeli tak jak ja posiadasz zarówno Canona R8 i Canona R6 Mark II, no to muszę powiedzieć, że operowanie na ślepo w przypadku używania naraz dwóch aparatów jest nieco skomplikowane i mało intuicyjne. Nie niemożliwe, ale na pewno wymaga trochę praktyki. Na szczęście z obudowy Canona R6 Mark II Canon R8 wziął to, co tam było najlepsze, czyli przełącznik między trybem foto i wideo. Ten guzik po raz pierwszy pojawił się właśnie w Canonie R6 Mark II i muszę powiedzieć, że jest to jedna z lepszych funkcji, jakie Canon wprowadził na swoich obudowach od wielu lat. O ile na początku, gdy posiadałem R8, zwłaszcza gdy był on przez chwilę moim jedynym aparatem, no to bardzo często korzystałem z tego przełącznika. Obecnie częściej aparat jest już na stałe w trybie wideo, ale zdarza mi się ten tryb przełączać i bardzo doceniam to, że mogę to zrobić jednym kliknięciem. Jak możecie zauważyć, po pół roku użytkowania aparat jest naprawdę w perfekcyjnym stanie. Z jednej strony ja pedantycznie dbam o sprzęt, co myślę mogą potwierdzić osoby, z którymi miałem okazję współpracować na żywo, ale także te, które miały okazję odkupić ode mnie używany sprzęt. A z drugiej, obudowa tego aparatu jest naprawdę solidna. Swoją drogą, to kolejna możliwość wsparcia tego kanału. Zapraszam Was na moje konto na OLX, gdzie często wyprzedaję to, co miałem okazję recenzować. I jak już mówiłem, Canon R8 wykonany jest poprawnie, ale bardzo solidnie. Mój egzemplarz po pół roku użytkowania naprawdę wygląda jak nowy. Materiały, z jakich Canon produkuje obudowy swoich aparatów, są naprawdę wytrzymałe i myślę, że dla osób, które zwracają uwagę na to, jak prezentuje się ich sprzęt, jest to naprawdę ważna informacja i tutaj wszystko jest jak najbardziej ok. Jedna z największych kontrowersji związana z tym aparatem to zastosowanie w nim małej baterii LPE17. Mnóstwo osób, ale to naprawdę mnóstwo osób narzekało w internecie, że zastosowanie w tym aparacie tej baterii jest nieporozumieniem i jest ona po prostu za mała. Po pół roku użytkowania mogę potwierdzić, że nie jest tak źle, jak ludzie mówią, chociaż owszem, bateria zużywa się stosunkowo szybko. Myślę jednak, że najlepszym potwierdzeniem tego, że naprawdę tym sprzętem da się pracować na tej baterii, jest fakt, że nie dokupowałem baterii zapasowej. Cały czas korzystam na jednej oryginalnej dołączonej baterii do tego aparatu. Przy pomocy tej jednej oryginalnej baterii ja jestem w stanie spokojnie nagrać godzinę materiału w 4K albo streamować na żywo przez blisko półtorej godziny. Dla mnie osobiście na takie potrzeby jak prowadzenie kanału na YouTube są to wartości w zupełności wystarczające. W trakcie nagrywania aparat może być podłączony do ładowania z gniazdka sieciowego poprzez kabel USB-C. W trakcie streamingu to niestety nie będzie możliwe, bo przewód USB-C wykorzystywany jest do przesyłania sygnału.
Także jeżeli wydaje Ci się, że będziesz w stanie ładować aparat w trakcie streamingu, no to niestety nie da się. Kolejna kwestia to zapis na pojedynczą kartę pamięci. Ja muszę przyznać, że przez te pół roku, gdy używałem tego aparatu, nie odczuwałem takiej potrzeby, a jeżeli już odczuwałem, no to korzystałem wtedy z aparatu Canon R6 Mark II. Dla mnie Canon R8 to zawsze była taka kamera zapasowa, kamera numer 2, kamera B. Natomiast to, co najważniejsze, to Canonem R8 zawsze realizowałem ujęcia na użytek prywatny. I w tym miejscu muszę powiedzieć, biorąc pod uwagę to wszystko, co powiedziałem, z perspektywy czasu uważam, że Canon R8 to naprawdę świetny aparat zarówno do filmowania, jak i do robienia zdjęć. Przede wszystkim jednak jest to aparat bezkonkurencyjny w swojej półce cenowej. Natomiast czy poleciłbym go profesjonalistom albo jako backup dla Canona R6 Mark II, na przykład do reportażu? No nie. Moim zdaniem ten aparat to idealny przykład na to, że fotografia amatorska i fotografia profesjonalna to są dwa niezależne segmenty i ten aparat jest idealnym przedstawicielem segmentu fotografii amatorskiej. I nie zrozum mnie źle, mówiąc amatorska, nie mam na myśli braku umiejętności, ale zastosowań czysto hobbystycznych. Mówiąc amator, mam na myśli ktoś, kto jest hobbystą, a nie profesjonalistą. Czyli po prostu, jeżeli robisz tym aparatem zdjęcia i filmy dla siebie. Dla mnie w moich zastosowaniach sprawdza się naprawdę idealnie i jestem bardzo wdzięczny, że się pojawił na rynku i że nie musiałem kupować drugiego Canona R6 Mark II, który sprawdziłby się równie dobrze, ale jest kilka tysięcy złotych droższy. Ode mnie to tyle, trzymajcie się ciepło, pozdro.